Dzień dobry, witam w przedświątecznym wydaniu o zdrowiu kobiet bez tabu. Gościem dzisiaj jest pani doktor Violetta Szostek-Gaweł, specjalista chorób wewnętrznych, specjalista diabetolog, autorka bloga Doktor Viola i prywatnie moja żona.
Czuję się jak u pana prezesa. Słucham go, oglądam i dzięki niemu mam naprawdę dużo pacjentek z cukrzycą w ciąży, bo od tego się zaczęło.
Dzisiaj chcielibyśmy powiedzieć Wam trochę na temat przebiegu SARS w ciąży, czy SARS zwiększa ryzyko powikłań w ciąży, jak infekcja zmodyfikowała nasze postępowanie ginekologiczne, perinatologiczne i czy należy się bać. Powiemy również, czy infekcja SARS wpływa na poziomy glikemii pań w ciąży oraz jaki jest wpływ na karmienie piersią. Mija właśnie dziewięć miesięcy od ogłoszenia przez rząd dwudziestego marca tego roku stanu epidemii. No i zastanówmy się, jak te dziewięć miesięcy wpłynęło na nasze życie i jakie urodziły się problemy, jakie urodziły się kłopoty w związku z epidemią w opiece perinatologicznej.
Czy w związku z epidemią pojawiły się jakieś nowe zalecenia planowania ciąży, zajścia w ciąży? Czy pytają się pana doktora o to?
Tak, tutaj w, pojawiają się takie właśnie wątpliwości co do tego, czy sama epidemia nie jest wskazaniem do odłożenia planów macierzyńskich. Biorąc pod uwagę dostępne na dzień dzisiejszy dane medyczne, nie ma jakichś specjalnych wskazań do odkładania decyzji o ciąży. Na początku roku rzeczywiście pojawiło się zalecenie, aby odłożyć w czasie wszystkie plany związane z rozrodem wspomaganym do momentu uzyskania większej ilości danych. Tym niemniej, no, według mojej wiedzy w tej chwili nadal są prowadzone wszystkie procedury związane z zapłodnieniem pozaustrojowym i no, okres epidemii i izolacja spowodował, że rzeczywiście tych ciąż teraz mam w praktyce więcej.
A powiedz mi, czy pacjentki w ciąży muszą się bać bardziej COVID-a, czy są bardziej narażone, czy straszysz swoje pacjentki, czy zachęcasz?
No, na pewno nie straszę, bo po pierwsze, bo to jest też częste pytanie, czy wirus zwiększa ryzyko wad płodu? Nie. Wirus według naszej wiedzy na dzień dzisiejszy nie zwiększa ryzyka wystąpienia u płodu wady i nie zwiększa ryzyka poronienia.
Jeśli chodzi o przebieg infekcji wirusem u kobiet w ciąży, to jeżeli mamy do czynienia z zdrową kobietą bez współistniejących obciążeń, to generalnie w pierwszym, drugim trymestrze te infekcje przechodzą łagodnie bądź też bezobjawowo i w zasadzie to jest obserwacja i leczenie ambulatoryjne. Natomiast w trzecim trymestrze, no, jeżeli ten przebieg się zaostrza, to bardzo często jednak, jak patrząc na, na wskaźniki na przykład porodów przedwczesnych, dochodzi do porodu przedwczesnego, ale to są porody, które są indukowane jatrogennie, czyli w związku z przebiegiem infekcji, bądź też z nagłym pogorszeniem stanu pacjentki, wtedy jest decyzja o wcześniejszym ukończeniu ciąży i wtedy ten poród no, traktowany jest jako poród przedwczesny, no i te wskaźniki porodów przedwczesnych rosną. Jeżeli mamy sytuację, kiedy mamy kobietę w ciąży ze współistniejącymi innymi chorobami, jak nadciśnienie indukowane ciążą, czy preeklampsja, jak cukrzyca typu pierwszego, jak choroby układu krążenia, to wówczas rzeczywiście rośnie ryzyko cięższego przebiegu infekcji, zwłaszcza w trzecim trymestrze ciąży, i rośnie ryzyko tego, że ta pacjentka wyląduje nam na ojomie i będzie musiała być zaintubowana. Jeżeli mamy do czynienia ze zdrową kobietą w ciąży, bez współistniejących obciążeń, to generalnie to ryzyko jest, ryzyko ciężkiego przebiegu infekcji SARS jest niskie.
Znaczy mówisz o porodzie, ale ja chciałabym się zapytać, jak, jak pacjentki, jednak troszeczkę trzeba, nie tak hura optymistycznie, może powinniśmy jednak pewne zalecenia jak pacjentkom powiedzieć, żeby jednak uważały, żeby nie przychodziły do poradni, żeby...
O nie, to się nie zgodzę, że nie mogą przychodzić do poradni, bo
Nie zgodzisz się, żeby nie przychodzili do poradni. Ale co się zmieniło, powiedz mi, w porównaniu z tym, jak przed kowidem, bo jak obserwowałam w poradni zawsze dzikie tłumy przychodziły z dziećmi, z mężami, prawda? Więc tak chciałam się dowiedzieć, żebyś mi powiedział, jak teraz, ja to widzę, ale jak, jak po prostu, jaki jest przekaz dla pacjentek, żeby jednak zachowały ostrożność, żeby może jednak dbały podwójnie o siebie, prawda?
tak. No, są generalnie te ogólne zasady postępowania, izolacji, dystansu, zachowania dystansu społecznego, izolacji od osób z potwierdzoną infekcją, przestrzegania zasad higieny, mycia rąk, noszenia maseczek jak najbardziej. Nie zmieniły się w żaden sposób zalecenia dotyczące opieki nad ciężarnymi. Czyli ten schemat postępowania, który mamy wypracowany i który wynika z rozporządzenia ministra zdrowia i z dobrej praktyki klinicznej, ani o się, ani o jotę się nie zmienił. Co się zmieniło, to przede wszystkim to, że te wizyty powinny być naprawdę ustalone na określone godziny. Nie zawsze oczywiście w poradni jest to do ścisłego przestrzegania, bo czasami jedna wizyta może trwać dziesięć minut, a druga będzie trwała czterdzieści pięć minut, no i w tym momencie narośnie nam kolejka w poczekalni. Ale przede wszystkim Zalecenie jest takie, żeby nie przychodzić z osobami towarzyszącymi na wizyty, więc nie ma już badań prenatalnych w towarzystwie partnera, dzieci, babć, bo też takie się sytuacje zdarzały. Jeśli chodzi o badania ultrasonograficzne w ciąży, w, nadal jest, obowiązuje schemat, tu się nic nie zmieniło, nadal obowiązuje schemat trzech obowiązkowych badań prenatalnych. I no, tutaj oczywiście czas tych badań i czas, odstępy między badaniami się wydłużyły, bo jest konieczność i dezynfekcji gabinetu, dezynfekcji, może nie gabinetu, ale krzesła, kozetki, głowic, wywietrzenia czasami gabinetu, więc ta ilość pacjentek, którą możemy przyjąć w ciągu godziny, się zmniejszyła. No i też, ponieważ czas jest stały i nie, nie można rozciągnąć godzin pracy poradni, no po prostu jesteśmy w stanie przyjąć mniej pacjentek na godzinę, co powoduje niestety wydłużenie czasu oczekiwania. A ponieważ zawsze ciężarne są priorytetem, są pacjentkami, które są na pierwszym miejscu, a panie, które mają problemy ginekologiczne, czy też chcą się dostać na rutynową wizytę ginekologiczną, no niestety mają utrudniony dostęp do poradni ginekologicznych.
A telewizyta w ginekologii? Bo ja myślę, że nie muszą tak, z mojego punktu widzenia, te kobiety wcale nie muszą tak co trzy tygodnie przychodzić, jeżeli jest okej. One się mnie pytają, do, do, do ciebie się nie mogą dostać, a mnie się wyżalają, że Boże, nie mogą się dostać, nie mogą zobaczyć doktora Gawła. A ja mówię, ja też go mało widzę, natomiast czy coś się dzieje, proszę panią? Nic się nie dzieje, więc często ja tak dyskretnie <laughs> też je uspokajam, że już może niekoniecznie, niekoniecznie trzeba co te trzy tygodnie. Też musimy sobie powiedzieć, że po prostu ciężarnych jest dużo, co, co zaobserwowałeś, że w okresie kowida, aż im zazdroszczę, po prostu wykorzystały ten czas kobietki. Natomiast chciałam powiedzieć, że rzeczywiście też y, mamy fajny zespół w naszej poradni, gdzie rzeczywiście pacjentki dzwonią, prawda, dzwonią do położnych.
Tak, jest.
Jeżeli cokolwiek się dzieje, to reagujemy. Także to tego też musimy. To nie było tak łatwo w przypadku doktora Gawła, żeby nie widział swoich pacjentek, ale czas <laughs> pokazał, że był operowany i wtedy też przeżyły panie, prawda? Natomiast dużo, po prostu ważna jest ta łączność telefoniczna, ten głos, prawda?
Tak, no łączność telefoniczna jest ważna. Oczywiście no, nawet to było zalecenie naszego konsultanta krajowego, który na początku pandemii powiedział, że przesunięcie w czasie wizyty o te nawet parę tygodni, czy przesunięcie kalendarza obowiązkowych testów, jak na przykład test tolerancji glukozy, że to nic nie zmienia. No, myślę, że to jednak jeżeli mamy, jeżeli mamy w tej chwili czynne wszystkie laboratoria, jeżeli Jest zalecenie, żeby ten test tolerancji glukozy wykonać w dwudziestym czwartym tygodniu ciąży, no to róbmy ten test tolerancji glukozy w dwudziestym czwartym tygodniu, a nie przesuwajmy tego czasu na trzydziesty, trzydziesty drugi tydzień ciąży, bo tych kilka tygodni u pacjentki z cukrzycą ciążową to jednak robi różnicę. Chyba się zgodzisz.
My mamy na szczęście pacjentki, które już wykrywamy bardzo wcześnie i sam kierujesz, prawda? Już ósmy tydzień, dziesiąty tydzień, kiedy jest podwyższona glikemia na czczo i to nam też trochę pomogło, prawda? Że jednak pacjentki są wcześniej, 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 że tak powiem, jak to one mówią, stawiane do pionu, że zalecamy im dietę już.
No tak.
I ja też właśnie tutaj myślę, że ważna jest rola ginekologa, żeby, bo to właśnie ginekolodzy, tak jak obserwuję w telemedycynie, ginekolodzy teraz zajmują się pacjentkami z cukrzycą w ciąży, żeby już powiedzieć, prawda? Takie też bym chciała, żeby było przesłanie ze strony ginekologa o diecie, o, o zmianie na samym początku ciąży, jak tylko się zauważy.
Tak, o, o diecie. No.
Ty to robisz, natomiast wielu twoich kolegów niestety tego nie widzi, nie? Tych cukrów na czczo powyżej dziewięćdziesięciu dwóch już na początku ciąży.
No tak, no to prawda, że jest, są, są takie sytuacje, że pacjentki, z, które spełniają już w pierwszym trymestrze, tych, przy tych pierwszych badaniach, które wykonujemy i zlecamy w czasie ciąży, mają wysoką glikemię i spełniają kryterium cukrzycy ciążowej. Te pacjentki nie trafiają do diabetologa, czy w ogóle nie słyszą nic na temat zaleceń dietetycznych.
Diabetolog ma na pewno wpływ, natomiast właśnie moje przesłanie jest takie, że w dobie właśnie kowida, kiedy pacjentki nie wszystkie, my mamy to szczęście, że tutaj rzeczywiście jeszcze pracujemy, bo wiele poradni w Polsce nie pracuje, żeby jednak panie po prostu słuchały ginekologów, żeby ginekolog jednak zwracał uwagę na dietę, żeby nie bagatelizować cukrzycy. Ja wiem, że to jest po prostu, nie chciałabym być tylko taka glukocentryczna, ale wiemy o tym, że właśnie odnoszę wrażenie, że pacjentki na pewno dużo lepiej się czują po włączeniu diety ubogowęglowodanowej. O tym trzeba powiedzieć.
Tak. Współistniejące choroby z ciążą, no jak infekcja SARS, czy jak cukrzyca ciążo-, ciężarnych, nadciśnienie w ciąży, te wszystkie sytuacje stresowe powodują duże wahania glikemii. Jak w, w Twojej opinii to wygląda w codziennej praktyce?
Znaczy powiem tak, nie miałam pacjentki z cukrzycą w ciąży, z kowidem, nie? Natomiast na pewno COVID wpływa na, na po prostu na niewyrównanie, niewyrównanie cukrzycy.
Bo jeżeli pacjentka ma gorączkę, jeżeli ma powikłania z, związane z tym, z układem oddechowym, to ona będzie miała wahania glikemii, może ona wyląduje wtedy w szpitalu.
Mhm. Wpływ na glikemię ma właśnie izolacja w domu, to, że pacjentki się nie spotykają, prawda, z nikim. Natomiast na pewno, po prostu, znaczy nie miałam jeszcze pacjentki, która by była w ciąży z potwierdzonym kowidem. Jeżeli Państwo mają takie przypadki, bo mam, mam pacjentki z całej Polski, proszę o po prostu o kontakt ze mną. Moje pacjentki z cukrzycą, zwłaszcza z cukrzycą typu pierwszego w ciąży, bardzo je zmobilizowałam do możliwości do szczytywania glukometrów, do szczytywania pomp.
I właśnie tutaj bardzo zachęcam pacjentki do systemu, to nam bardzo pomogły nowoczesne technologie, system ciągłego monitorowania. Ja nie zawsze jestem w poradni, ja nie zawsze po prostu jestem w stanie przyjąć je osobiście, ale pacjentki przesyłają nam odczyty, z, dostajemy odczyty z Libry. A jak wpływa? No wpływa oczywiście, COVID był sytua- jest sytuacją na pewno stresową, ale na początku, tak jak mówię, teraz się już wszystko uspokoiło. Te glikemie po prostu, wszystko zależy od po prostu jednak pacjentki, ale pacjentka w ciąży z cukrzycą, czy to jest cukrzyca typu pierwszego, czy cukrzyca typu drugiego, tak naprawdę wszystko zrobi dla dziecka, dlatego tak lubię te ciężarne, po prostu dbają, dbają niby o dziecko, a tak naprawdę dbają o siebie. Czy wpłynęło? Widzę, nie widzę, nie widzę po prostu gorszego wyrównania u pacjentek, ale ważne, żeby jednak miały ze mną kontakt, żeby był, nie przepisuję tylko pasków, staram się po prostu je bardzo zmobilizować, odpowiadam na pytania dotyczące życia codziennego, żeby sobie nie odpuszczać, żeby nie było cichego przyzwolenia na to, że po prostu mogą sobie, że COVID tłumaczy, bo nie mogą iść na siłownię, tak jakby to w ciąży latały na siłownię. Natomiast naprawdę też cieszę się, że są możliwości jednak łączności zdalnej i mogę, że nie tylko wypisuję recepty, ale właśnie faktycznie patrzę na, mogę, mogę po prostu zobaczyć odczyty z pompy i z glukometrów. Na pewno to wpływa, wpływa na pewno siedzenie w domu, nie? Więc zachęcam do, zachęcam do spacerów, zachęcam do, do jednak aktywności w codziennym życiu, bo to po prostu jest coś, co na pewno wpływa na całokształt wyrównania w cukrzycy. Nie można powiedzieć, że to COVID, tylko po prostu wiele, wiele czynników obocznych. A ty jak sądzisz?
No, aktywność taka codzienna u pacjentki z rozpoznaną cukrzycą ciężarnych, czy w ogóle u zdrowej ciężarnej pod postacią, no kiedyś można było chodzić na basen, teraz baseny są zamknięte, ale można przejść się do lasu, można uprawiać Nordic Walking. Ja osobiście codziennie robię prawie trzy do pięciu kilometrów. No teraz to już niestety z racji tego, że wróciłem do pracy, nie robię tego codziennie, ale staram się kilka razy w tygodniu przejść dłuższą trasę. I ta aktywność jest konieczna, naprawdę. Samo zamknięcie w domu, nawet w sytuacji, kiedy rzeczywiście konieczna jest izolacja, konieczna jest kwarantanna, to nie oznacza, że nie możemy skorzystać z rowerka stacjonarnego, jeżeli to jest do dyspozycji, czy nie możemy kilkadziesiąt minut poćwiczyć ćwiczeń izometrycznych po prostu w domu.
Ja obserwuję, że w dobie, w dobie COVID rzeczywiście pacjentki nie trafiają. Pacjentki po prostu są właśnie ginekolodzy. Na szczęście tutaj doktor Gaweł się pacjentkami zajmuje. Natomiast trzeba, trzeba właśnie wspomnieć, że to mimo tego naszego hura optymizmu w zajściu, żeby kobiety mogą zajść w ciąży w dobie kowida, jednak należy zwracać uwagę, że to też, żeby nie było żadnych, żeby nie było żadnych, że tak powiem, ustępstw, że nie było dotar- możliwości dotarcia do diabetologa, do ginekologa, nie można spacerować, nie?
No dobra, ale mówisz, żeby my powinniśmy się starać, ale popatrz na taką <laughs> rzecz, jak ty siedzisz w telemedycynie i, i masz telefony z całej Polski od ciężarnych.
Przepraszam, ja nie siedzę, ja chodzę ze słuchawkami.
Dobra, okej.
Ale udzielasz porad w ramach telemedycyny i masz masę telefonów z całej Polski, gdzie pacjentki z rozpoznaną cukrzycą ciężarnych nie są w stanie dotrzeć do diabetologa, bo poradnie są po prostu nieczynne.
Jasne.
Uzyskanie porady no, graniczy z cudem i po prostu dziewczyny rejestrują się na porady online. To też wydaje mi się, że nie do końca jest dobre, dlatego że inaczej jednak jest odbierana porada face to face, a inaczej porada udzielana przez lekarza telefonicznie.
Dla mnie nie, dla mnie jest to po prostu świetne, wszystko jestem w stanie przekonać, są wideorozmowy, muszę powiedzieć. I wszystko zależy jednak od tego i ten czas też jest, należy poświęcić czas pacjentce. I tak jak mówię, często moje pacjentki, mówię, proszę wziąć długopis, pisać zalecenia. I przekonałam się też, że po prostu jak pacjentki piszą, przy rozmowach telefonicznych to jest dużo lepiej, nie? Zapamiętują to. No, możemy być dumni z tego, że jesteśmy w stanie utrzymać nasze pacjentki, że mamy rzeszę właśnie nowych pacjentek, że pacjentki po prostu rodzą zdrowe dzieci, prawda? Ten strach już minął, nie? Właśnie o tym chcemy powiedzieć, że już minął ten pierwszy strach, ludzie się przyzwyczaili do kowida, myśmy się też przyzwyczaili.
Znaczy, no, przyzwyczailiśmy się, przyzwyczailiśmy się przede wszystkim do tego, że musimy stosować się do podstawowych zaleceń dotyczących higieny w kontaktach lekarz-pacjent, konieczności dezynfekcji dłoni po kontakcie ze skórą pacjenta, po wykonaniu badania U S G, zdezynfekowania miejsca, gdzie który pacjent siedział, tak żeby po prostu ograniczyć możliwości transmisji wirusa.
A powiedz mi, jak wygląda karmienie piersią u kobiety w przypadku infekcji?
Znaczy, na początku były takie zalecenia, żeby w przypadku potwierdzonej infekcji, podejrzenia infekcji, izolować dziecko. Natomiast na dzień dzisiejszy wiemy, że to jest zakażenie no, drogą kropelkową, więc nie ma ryzyka przeniesienia infekcji poprzez mleko matki. Jeżeli mamy kobietę z podejrzeniem infekcji bez cech zakażenia, tylko na przykład kobietę z kontaktu, to nie, obecnie nie izoluje się dzieci od matek i nie ma absolutnie żadnego ograniczenia w karmieniu piersią, dlatego że no, te korzyści z karmienia piersią przewyższają kwestię ryzyka. Ja tutaj chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w... przyjmujemy pacjentki wszystkie. No, pacjentki do porodu przyjmowane są tak jak do tej pory, wypełniają ankietę, mają mierzoną temperaturę. Jeżeli mamy taką panią na porodówce, no to przede wszystkim ma być zabezpieczony personel. Kobieta rodząca nie musi nosić maseczki, no jest to dość kłopotliwe i to jakby po stronie personelu leży kwestia zabezpieczenia się przed zakażeniem. Natomiast inna zupełnie sytuacja, kiedy wiemy, że kobieta jest zarażona, kiedy ma potwierdzoną infekcję wirusową, wirusem SARS i wówczas te panie rodzą w wydzielonych ośrodkach, które są ośrodkami jednoimiennymi i taki poród odbywa się z tym całym anturażem związanym z zabezpieczeniem personelu, wszystkie te kosmiczne ubrania, gogle, podwójne rękawiczki. Wówczas jeżeli mamy panią, która ma potwierdzoną infekcję, no to w zasadzie jeżeli ona jest zainfekowana, ale przechodzi tę infekcję łagodnie, to oprócz zachowania takich normalnych zaleceń higienicznych dotyczących no, maski na twarzy w momencie, gdy dziecko jest karmione, higieny piersi, higieny skóry, to jakichś specjalnych zaleceń nie ma. Również no, tutaj była też taka kwestia kilkakrotnie podnoszona przez panie, czy można dziecko zarazić w czasie porodu poprzez wody płodowe, czy poprzez krew, czy poprzez wydzielinę. No, to jest infekcja przenoszona drogą kropelkową, więc nie ma możliwości zarażenia dziecka w czasie porodu, na przykład no, przez kontakt z śluzem pochwowym, czy przez kontakt z krwią. Jeżeli zgłasza się do porodu pacjentka, która no, jest z czynnością skurczową, to mamy możliwość wykonania szybkiego testu antygenowego, który nam daje no, taką pierwszą informację, czy jest to pacjentka zakażona, czy nie. Oczywiście to nie jest idealny test, bo no, testem takim referencyjnym jest test oparty o P C R. I wypełnia ta pani ankietę epidemiologiczną, ma mierzoną temperaturę. No jeżeli okazuje się, że tutaj po pierwsze no nie mamy, nie mamy w teście antygenowym potwierdzonej infekcji, nie mamy obciążenia epidemiologicznego z ankiety i pani ma prawidłową temperaturę, no to możemy traktować taką panią jak pacjentkę bez infekcji. Tym niemniej to nie zwalnia personelu z zachowania środków ostrożności.
To bardzo ważne jest, dlatego że pacjentki pytają się, pacjentki się boją po prostu, jak będzie przebiegać ich poród. Czyli możemy ich uspokoić, że to po stronie personelu powiedziałeś, należy.
Tak, to przede wszystkim jest po stronie personelu. Natomiast no, to jest bardzo częste pytanie odnośnie porodów rodzinnych. No, wiele szpitali w ogóle zrezygnowało z porodów rodzinnych, chociaż nie było oficjalnych żadnych zaleceń ze strony czy konsultanta krajowego, czy ze strony ministerstwa. To pozostawiono do decyzji dyrektorów szpitali. W tej chwili powoli szpitale otwierają się ponownie na porody rodzinne, no oczywiście z ograniczeniami dotyczącymi długości pobytu osoby towarzyszącej na porodówce. Są tutaj ograniczenia rzeczywiście, no ta osoba musi być zabezpieczona w fartuch, okulary i, i przede wszystkim maskę.
Wydaje mi się, że z czasem jednak, zwłaszcza jeżeli pojawi się szczepionka i coraz większa część populacji będzie zaszczepiona, te restrykcje naprawdę będą znikać.
Będą znikać, ale teraz musimy naprawdę dbać o to, prawda, żeby jednak...
Tak, no musimy dbać, dlatego że no, ryzyko zarażenia personelu powoduje, czy zarażenie personelu powoduje to, że w końcu ogranicza się dostępność do świadczeń medycznych i to personel się musi przede wszystkim chronić przed infekcją. Mieliśmy już do czynienia z sytuacjami, gdzie nagle w jakimś oddziale w związku z opieką nad pacjentem z nierozpoznaną infekcją nagle okazywało się, że jest zakażonych ponad połowa personelu anestezjologicznego, no i to wstrzymywało ca- pracę całego, całej tej części operacyjnej szpitala.
Czyli dla dobra wszystkich jednak powinni, bo to zdarza się, że pacjentki jednak nie informują o kontakcie, prawda? Bo się boją, że nie, gdzieś będą odsyłane od szpitala do szpitala. Czy coś takiego ci się zdarzyło?
Nie, w mojej praktyce nie. Często zdarzają się w tej chwili, przychodzą na rutynowe wizyty panie, które albo przeszły infekcję, oni mówimy tutaj o ciężarnych, panie, które przeszły infekcję, bądź też panie, które były w kontakcie z osobą z potwierdzonym zakażeniem. Ja jeszcze nie miałem w praktyce pacjentki ciężarnej, która przeszłaby ciężki, ciężko infekcję SARS w ciąży.
To bardzo budujące, bo boją się pacjentki, boją się jednak o, o infekcję, natomiast myślę, że to nie jest takie powszechne na dzień dzisiejszy, prawda? Na szczęście my nie mieliśmy takiej.
Na szczęście, na szczęście, no ciąża to jest taki moment, kiedy jest taki, to jest taki impuls do tego, żeby jednak dbać o siebie i te panie są bardziej zmotywowane do tego, żeby przestrzegać zaleceń dotyczących no, takich postępo-, takiego postępowania, które zmniejsza ryzyko infekcji, a więc maski, a więc izolacja, unikanie wielkich spotkań rodzinnych.
Nie mieliśmy. Mhm. Gorzej z moimi pacjentami cukrzycowymi, bo tak naprawdę takie niewinne wyjście na piwo z kolegą może, może się skończyć zakażeniem, prawda? Więc jednak faktycznie tutaj chcę też podkreślić, że pacjenci, pacjentki z cukrzycą są narażone na infekcję COVID tylko przy niewyrównanej cukrzycy. Dlatego tak bardzo zwracamy uwagę, by nie zapomnieć, by dbać, by po prostu jednak nie zwiększać ryzyka zachorowania. Nie bójcie się przede wszystkim, dbajcie o siebie, dbajcie podwójnie, dbajcie, zakładajcie maseczki.
Proszę nie bać się zachodzić w ciążę w związku z tym, że mamy stan epidemii. Proszę regularnie przychodzić na wizyty, proszę wykonywać wszystkie badania, które macie zalecone. Przestrzegajcie zaleceń higienicznych dotyczących izolacji, dotyczących noszenia masek, dezynfekcji rąk. Wykonujcie badania prenatalne To, że jest pandemia, absolutnie nie zwalnia ani Was, ani nas, lekarzy, od przestrzegania zaleceń dotyczących opieki perinatologicznej. Drogie Panie, mam nadzieję, że rozwiałem większość Waszych obaw, jeśli nie wszystkie, dotyczących ciąży i infekcji wirusem SARS. Jeśli Wam się podobał ten materiał, łapka w górę, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do zadawania pytań pod postem. Wszystkiego dobrego.